Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną mój kuzyn.
Siema.
Dawno mnie nie było na tym YouTubie, bo chyba tam z miesiąc przerwy, <laughs> albo nawet dwa. Obiecywałem, że będzie więcej streamów na Twitchu. Nie było tych streamów. <laughs> Choć tutaj, nie wiem. Ja sobie polecam na ten domek tutaj. Ale teraz jest YouTube film nagrywany, tak, powrót do korzeni. Jako jaskiniowiec. Okej, jak tam twój stan z broni mi?
Mam Red Rooma.
Ja mam tylko kakę w majtach, bo chyba u mnie są typy, wiesz?
Jeszcze nalot.
Ej.
Jeszcze jakąś dziewczynkę postrzała i ty nalot. O kurde, się nie da wejść.
Albo nie ma tu typów? Ja też nie mam żadnego PM-a, nie?
Na mnie chyba są. Ja mam tylko Red Rooma. Lecą na mnie typy. Bazuki debil gra. Dead jeden.
Nice, nice, dude.
Zdążyłem go zabić, zanim użył RPG-a.
To ty, bo to rozstawiłeś?
Jezu! Jakie dziecko! On patrz, jaki słodziak, karabin Cooper. I tarcza rozstawiona i czekał, aż przyjdę.
Zabity.
Nice. On tak z kuperkiem wychylał.
Jezus Maria, jakie dziecko!
A ja umieram.
On tam rozstawił tarczę, gdzie nie mogłem przejść w ogóle. Nie no, niezły dzieciaczek słodki, taki malutki. Ojejku, taki. Uważaj, tylko się nie popatrz tam, nie?
O.
Żyjesz? O kurde, chyba umieramy.
Nie. No. Ja tam Boże walę na rej. Się skończy, kurde.
Dead jeden.
Idę. Ty go zabiję?
A, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie! Nice.
Właśnie go szukałem go, bo on mi gdzieś uciekł.
Jezu. Tam swój loadout miał w ogóle.
Właśnie widzę. Jezu, co tu?
Ja wezmę jego loadout, ty tam tego swojego Red Rooma weź. Czy co ty tam miałeś?
No, ale... Tylko gdzie on jest? O ty. Tu jakiś PM przynajmniej.
Jezu, ale... Co to jest?
Co to jest? Przecież co to ma być? Już wolę karabin Kupa i Welguna szarego, bo to jest patologia, z czego on korzysta. Potrzebujemy, drogi kolego, koleżanko, kuzynie, kuzynko.
Idą typy. Są typy, tutaj jest typ. Typ tutaj na tym domku obok.
Tak, ja się wysadziłem specjalnie.
Gratulacje. A to jest typ. No, to jest typ. Tak, na jest typ. Gratulacje.
Nie dostał, nie dostał. A kurde, szkoda.
Co ty robisz?
Nie wiem.
A to jest ten. On ma sity, on ma zero.
Leży. Pod nami.
Plecy.
Tutaj, ej! Co ty robisz?
Ten skąd się wziął? Ja się leczyłem plejtami.
Nice, team wipe, team wipe. Oni też mieli swój loadout, ja go sobie wezmę, dobrze? Bo on ma, widzę tutaj, prawda, Swissa.
Masz Twica.
No to strzela normalnie, a to ma chociaż Combat Recona, nie mam bladego pojęcia. Chodź po nasz loadout.
To. Tylko że ja dojdę tam za 3 godziny, bo się zaciąłem. Pod papierem.
Co to kurde było?
O ja pierdolę.
Nie!
Szukamy kolosa, kolosa szukamy.
Nie, ja nie biorę kolosa.
<laughs> Ja biorę go. Opłaca się czy nie?
Pewnie, że nie. Co sobie wyobrażasz, że jak weźmiesz kolosa, to będziesz jakiś lepszy? Silniejszy? Tu jest typ.
Jest kolos.
Dwóch tu jest. No nie, no.
Ty tu strzelamy.
Jaki oni mają timing świetny. Na górze jest.
O, o. Oho, ja zostałem jeszcze przez tego ściany.
Tak?
Nie. No. Umieram. O ma sity. Dostałem jeszcze ścianę. Ma sity, tak. O ma sity.
To...
Czekaj, sprawdźmy.
A to cheaty ma.
Przecież widzę. Przecież to widać, że ma sity. No. Uważaj. Ja lecę od razu po kolosa lecę.
Leży. Ten twój cheater.
Czekaj, lecę po tego kolosa. Proszę, żeby mi się udało.
Zabiłem tego cheatera.
No tak lecę po kolosa, czekaj.
Ale co ty kurde chcesz kolosem być? Ty posrało się? Chłopie. Ty chyba jest czegoś się napiłeś, co? Upewnij się, że wybielacz twojej mamy jest dalej na miejscu, co?
Mam kolosa. Mam kolosa. <laughs> Jestem kolosem, chłopie,
Ale <laughs> ty się tak podnieciłeś tym?
<laughs>
Ej, ty jesteś kurde chory na łeb. Mordo.
Jestem wolny jak nie wiem.
Ty się podnieciłeś as fuck, ty.
Jestem taki wolny. Poczekaj, chodź do mnie. Ile ja mam HP?
<gasps>
Weź drugi. <laughs> Dojdę do ciebie dopiero za 4 lata.
Czekaj, mam dwóch typów, do których waliłem strzały, ale ani jednego nie trafiłem. Ty jestem chłopie jakiś debilny, <laughs> ja się z takich rzeczy śmieję.
A jak ja tam do ciebie mogę wejść?
0 ma 1. Co jest, kurde?
Ej, czy ja mogę się po lince wejść?
Nie wiem.
Zejdź tutaj na dół, proszę cię.
<gasps> Ale łatwo. Czekaj, mi się ręce spociły od tego wszystkiego, ja się boję tych ludzi dotykać.
Ty zobacz lepiej pod siebie.
Chłopie, pod sobą to ja mam gówno, bo sram pod siebie, rozumiesz?
To
Ja pierdzielę, umieram. Co to było? Ktoś podniósł kolosa inny.
Ja też wziąłem kolosa.
No to ja wiem!
Idę go walić.
Mówiłeś to 20 razy. Uważaj, kolos versus kolos.
Ja idę.
Ogarnij się, człowieku, ty jesteś chory na łeb. Nie no, psychopata normalnie.
Gdzie jeszcze dziecko?
<laughs> Tu jest.
Focus on the enemy juggernaut.
Jeden leży.
Shot was dead on.
Poczekaj, kurde. Ja tam nie mogę tam do ciebie wejść? Idę do ciebie.
Nie wiem, czy możesz, czy nie możesz.
Rozumiesz?
They got me!
Nie. Nie mogę. Wejdę po prostu drugim.
Nie! Ma zero! Ma zero! Aaaa! On ma zero! Nie rozumiem, że takich rzeczy używa.
<laughs>
No przecież co to ma być? Sram na to! I pod siebie też! A nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Oni mają tam swój loadout. Nie wiem, ty jesteś chory na łeb, że ty tego używasz, nie. Człowieku. Ty umierasz, wiesz o tym? <laughs> No bij do niego, kurde, ty jesteś chory. Ty jesteś, chłopie, chory, ty masz 80 ammo tylko. Ale szybko biegniesz. <laughs> Nie no, ty jesteś upoluksem jakimś. Tu jest typ, chłopie, wszędzie są ludzie. A, nie chcę, nie chcę, proszę, nie chcę.
Okej. Ej, ej, co się mi się skończy ammo?
No nie będziesz miał wtedy ammo.
O kurde.
<laughs>
Może mogę jakoś się zdobyć?
Pewnie, jak będziesz miał skrzynkę z amunicją.
Ej, to daj mi amunicję.
A ja nie mam amunicji. Chłopie, ja się dopiero Nie, ty psychopatka. Z kim ja... Kogo ja mam w rodzinie? Nie wytrzymam.
Dobra, idź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy.
No.
Teraz ja się podnieciłem.
Objective is to eliminate the bounty target.
Zaznacz.
Z.
Zero ma. Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Czekaj, muszę ammo sobie wziąć, nie mogę. Ej, bo się ammo chłopie resetuje tak czy siak, wiesz?
Tak, to super. O, ja nie żyję, bo od pleców dostaję. Chłopie, trzy osoby za nami, trzy! Trzy! Jeden kolos i dwóch typów, oni się teamują, na pewno. Szroland, Szroland, jesteś psychopatką. Szroland.
To.
<laughs> Co ty robisz? O kurde! Dobrze, dobrze! Ja tam do ciebie idę i biorę tego PM-a obstranego. O kurde, już nie żyje? Żyję! Jednak żyję, o co chodzi? Boję się! Aaaa! <laughs> To był okrzyk. O ty kurde, ciemna maso, ja nie żyję w sekundę. <laughs> Ten dalej zabija z tego Juggernauta, ty jesteś chłopie psychopatą. <laughs> Ty jesteś psychopatką. Dobrze, wal go! Uciekaj, uciekaj! Szybciej, biegnij! Cycu, dedasz. No nie!
Ale chłopie, ile on...
Ale co to było, ty? Mordo, to chyba idzie na YouTube.
A bo...
<laughs> Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i cześć!